Witajcie! Jurassic Park osiągnął ogromny sukces i Universal chciał to wykorzystać na najróżniejsze sposoby. Dostaliśmy nową trylogię, całą masę merchu, figurek, ale i również gier komputerowych. Jedna z tych gier, czyli Jurassic Park Operation Genesis, obchodziła niedawno swoje 20. urodziny. I z tej okazji przyjrzymy się historii tej gry oraz co właściwie zawiera i dlaczego pod pewnymi względami jest to gra lepsza od Jurassic World Evolution 1 i 2.
Welcome to Jurassic Park.
Life finds a way.
Jurassic Park Operation Genesis to gra podobna do Jurassic World Evolution, ponieważ budujemy tutaj swój własny park jurajski. Operation Genesis zostało stworzone przez Blue Tango Entertainment i wydane w 2003 roku na PC, PS2 i pierwszego Xboxa. Swoją rozgrywkę możemy zacząć albo od stworzenia parku, albo rozegrania kilku misji, gdzie czekają na nas najróżniejsze wyzwania. Zaczynając główny tryb zwany po prostu Operation Genesis, wita nas John Hammond i dostajemy opcję stworzenia wyspy według naszego upodobania i tego właśnie brakuje mi w Jurassic World Evolution, stworzenia własnej wyspy wokół wielkiego oceanu bez widocznego lądu. W JPOG mogliśmy modyfikować ilość drzew, gór, rzek oraz wielkość wyspy. Po wybraniu wyspy zaczynamy rozgrywkę i tutaj nie ma wiele do opowiadania, ponieważ rozgrywka jest dosyć podobna jak w Jurassic World Evolution, czyli rozbudowujemy park o nowe atrakcje, których jest tutaj dużo więcej niż w wspomnianym Jurassic World Evolution i badamy nowe dinozaury. Badania właściwie są tutaj dosyć podobne jak w JWE, jednak coś, czego brakuje mi właśnie w Jurassic World Evolution, to ta różnorodność. W JPOG mamy więcej wszelakich budynków i mechanik, jak na przykład ustalanie cen biletów, konieczność czyszczenia ulic czy sprawdzanie opinii gości o parku. Każdy zwiedzający ma swoje imię i jakiś komentarz na temat parku. Patrz Frontier i się ucz. Ale kontynuując. W grze towarzyszy nam sporo postaci z trylogii, jak John Hammond, który komentuje nasze postępy, Alan Grant, zajmujący się wykopaliskami, z których zdobywamy materiały z DNA dinozaurów, Ellie Sattler, mówiąca nam o stanie zdrowotnym dinozaurów w parku, Ray Arnold, zajmujący się problemami parku, Robert Muldoon, który jest szefem rangerów oraz Henry Wu, zajmujący się wszelkimi badaniami. Operation Genesis nie mogło również zabraknąć dinozaurów, których jest łącznie 25 gatunków, 9 mięsożernych i 16 roślinożernych. Mimo początkowych planów w grze nie znajdziemy latających i wodnych gadów, na które musieliśmy czekać aż do 2021, kiedy to dostaliśmy Jurassic World Evolution 2. Jeśli chodzi o dinozaury, to w grze możemy stworzyć Allozaura, Albertozaura, Ceratozaura, Carcharodontozaura, Acrocantozaura, Spinozaura, Tyranozaura, Velociraptora, Dryozaura, Gallimima, Homalocefala, Kentrozaura, Pachycephalozaura, Styrakozaura, Ankylozaura, Brachiozaura, Camarazaura, Korytozaura, Edmontozaura, Uranozaura, Parasaurolofa, Stegozaura, Torozaura i Triceratopsa. Oprócz wspomnianych już gatunków z gry zostali wycięci Alioramus, Baryonyx, Compsognat, Deinonych, Yanquichanzosaurus, wybaczcie za wymowę, Chasmosaur, Ornithomimus, Panoplosaurus, Tenontosaurus, Deselasaurus, <laughs> nie wiem, naprawdę te nazwy są tak skomplikowane, wam powiem, że to, przepraszam za wszelkie tutaj moje pokręcone nazwy, ale to serio jest trudne. Wuerhosaurus, którego mogliśmy zobaczyć w DLC do Jurassic World Evolution 2, Apatosaurus, Diplodocus, Iguanodon i Majazaura. Oraz oczywiście już wspomniane już latające i podwodne gady. I jeszcze raz za wszystkie przekręcone nazwy z góry przepraszam. W maju 2001 roku, kiedy premierę miał Jurassic Park 3, Universal zaakceptował powstanie nowego projektu, po tym jak Jurassic Park Survival został anulowany. Miała to być gra z premierą ustaloną na lipiec 2001 roku, 2 miesiące po premierze filmu Jurassic Park 3.
Produkcja Jurassic Park Operation Genesis trwała 22 miesiące, z premierą w marcu 2003 roku, jednak gra została zapowiedziana już 19 lutego 2002 pod nazwą Jurassic Park Project Genesis, z planowaną datą na czwarty kwartał 2002 roku. 3 miesiące po zapowiedzi na E3 pokazano gameplay i tym razem gra nosiła nazwę Jurassic Park The Game ze spinozaurem na logo. Jednak podczas pewnego wywiadu nazwa gry została przywrócona na Jurassic Park Project Genesis, jednocześnie przesuwając datę premiery na święta 2002 roku, co dalej mieści się w czwartym kwartale. Jednak prawdopodobnie planowaną wcześniej datą premiery był październik lub listopad tego samego roku. Jednak w październiku gra została ponownie opóźniona na pierwszy kwartał 2003 roku i nazwa została zmieniona po raz trzeci, tym razem ostatecznie na Jurassic Park Operation Genesis. I dokładnie 10 marca 2003 roku gra trafiła do sklepów na PC i w bardzo krótkim czasie powstało moderskie community, a twórcy ujawniają w wywiadzie, co zostało wycięte z gry. Natomiast w kwietniu zostaje anulowana wersja na GameCube'a, jednak na przełomie całego roku zostały wydane również wersje na PS2 i pierwszego Xboxa. Przez następne lata do gry powstawało mnóstwo modów z wyciętymi dinozaurami albo zupełnie nowymi gatunkami, a nawet modyfikacje z Jurassic World. I nowe mody pojawiają się sporadycznie właściwie do dzisiaj. Jednak w 2017 roku zostało zapowiedziane Jurassic World Evolution tworzone przez Frontier Developments, które można nazwać duchowym sequelem Operation Genesis. Wtedy to właśnie większość w sumie można powiedzieć modelów przeniosła się bardziej na Jurassic World Evolution 1, a później na dwójkę. Na koniec chciałbym Was zaprosić na nasz serwer Discord, czyli Jurassic World Polska. Zachęcam również do subskrypcji i zostawienia dzwonka, aby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach. Mówił do Was Adison i pamiętajcie, że życie zawsze znajdzie sposób.